Dzień dobry, witam na drugim filmiku na moim kanale, w którym przygotuję rosół. Wiem, że rosół nie jest wybitnie skomplikowany, jednak przyda mi się on do trzech innych filmików, więc na rozgrzewkę, jako taką praktykę, żeby lepiej czuć się przed kamerą, po prostu przygotuję też to. Dziękuję, zaczynamy. Na początek trzeba obrać warzywa. Ja korzystam z obieraczki zamiast noża, żeby nie marnować dużej części warzyw. Ja przed chwilą w kadrze były dwie książki Harry Potter. Przed chwilą używałem ich jako takiego stojaka podwyższenia, żeby lepiej nagrać i zapomniałem je odnieść. Ale teraz już jest dobrze. Dobra, mam już obrane dwie marchewki, dwie pietruszkę, cebulę, kawałek pora, kawałek papryki i e, pół selera. Dobra, teraz mięso ustawiam na siódemkę. Czekam, aż woda zawrzeje i dopiero wtedy dodam warzywa, sól oraz pieprz. Teraz można już dodać warzywa. Tutaj jest mój obiad. Barszczyk. Postanowiłem dodać jeszcze odrobinę czosnku.
Teraz znowu trzeba podnieść temperaturę, aż się znowu zagotuje. A cebulę dodam za chwilę, bo nie mam akurat wolnej patelni. Nie wiem, czy bardzo to słychać, ale w tle mój dziadek i babcia oglądają wszystko, więc przepraszam, jeśli to słychać. I teraz czekam, aż się ładnie to będzie gotować. Teraz wlewam wody. A teraz należy rosół gotować przez około czterdzieści pięć minut. Rosół jest już ugotowany. Ogólnie to trzeba go gotować, aż mięso będzie miękkie. A w najbliższym czasie ten rosół posłuży mi jako baza do zupy pieczarkowej i cebulowej. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i cześć.